Co rusz pojawiają się nowe zasady oraz zapisy obowiązujące w związku z pandemią koronawirusa. Ich przestrzeganie leży w interesie nas wszystkich, a za naruszenie grożą surowe kary. Łączymy się z oficerem prasowym komendanta powiatowego policji w Wąbrzeźnie Krzysztofem Świerczyńskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Funkcjonariusze policji sprawdzają, czy osoby objęte kwarantanną rzeczywiście się do niej stosują. W jaki sposób?
Każdego dnia dostajemy zaktualizowaną listę osób objętych kwarantanną na terenie całego powiatu. Taką listę przesyła nam nasza tutaj powiatowa stacja sanitarno-epidemiologiczna. Poza tym dostajemy również powiadomienia od Straży Granicznej odnośnie osób, które wjechały na teren naszego kraju. I każdego dnia w godzinach między 9 a 18 jesteśmy zobowiązani do tego, aby sprawdzić każdy z tych adresów, czy każda z tych osób przebywa pod wskazanym przez siebie adresem.
W powiecie na stan z 29 marca jest 218 osób objętych kwarantanną. Ta liczba dynamicznie się zmienia. Jak na razie ciągle rosła, ale chyba teraz będzie ten etap, kiedy te osoby, które pierwsze zostały objęte kwarantanną, chyba już zaczną z niej powoli wychodzić. Więc możliwe, że ta liczba będzie malała, no to się okaże, zobaczymy. Ale jak generalnie jednostka jest przygotowana na to?
Znaczy, na chwilę obecną nie mamy najmniejszych problemów. Udaje nam się dosyć płynnie zachować tutaj ciągłość służby. Tak jak tutaj pani powiedziała, ponad 200 osób, które są zarejestrowane, mamy rozłożone na chwilę obecną na ponad 90 adresach. Dlatego w ciągu dnia 3-4 załogi są do tego potrzebne, aby te wszystkie adresy sprawdzić. Przy stanie etatowym 70 prawie osób działa u nas to na razie chwilę obecną bez najmniejszego problemu. W kwestii przygotowania również jest wszystko na jak najlepszej drodze. Mamy przygotowany odpowiedni pojazd, gdyby doszło już, nie daj Bóg, do interwencji w miejscu, gdzie będzie stwierdzone już zarażenie typowo koronawirusa. Mamy do tego przystosowane oddzielne auto, jest wyposażone w wszelkie środki higieniczne, kombinezony, maski, gogle i tego typu ochraniacze. A jeżeli chodzi o takie sprawdzenia codzienne, wiadomo, każdy policjant również ma na stanie swoje środki ochrony indywidualnej, także akurat w tym zakresie jesteśmy w pełni wyposażeni i przygotowani.
Czy do tej pory w powiecie były sytuacje naruszenia kwarantanny? Jakie wobec takich osób wyciągnięto konsekwencje?
Niestety, ale mieliśmy do czynienia już z takimi sytuacjami w ubiegłym tygodniu, czego konsekwencje odczuliśmy niestety również i można powiedzieć na własnej skórze, gdzie nasi policjanci interweniowali wobec mężczyzny, który mając pełną świadomość, że wchodzi do mieszkania osoby objętej kwarantanną, skorzystał z tego zaproszenia, gdzie niestety, ale ci mężczyźni razem spożywali alkohol. Ten mężczyzna później trafił w ręce policjantów, ratowników medycznych. No ale wiadomo, już w efekcie łańcuchowym do tego doszły rodziny tych policjantów.
Konieczna była ich kwarantanna do czasu przeprowadzenia badań, konieczna była dezynfekcja całej jednostki pojazdów służbowych. No przysporzyło nam to nie lada problemów, no ale niestety taki przypadek się zdarzył. Więc zarówno osoba, która tego mężczyznę zaprosiła, jak i on sam odpowiedzą za swoje postępowanie przed sądem. Prowadzimy czynności wyjaśniające w kierunku wykroczenia z artykułu 116 Kodeksu Wykroczeń, który mówi o tym, że jeżeli mamy świadomość tego, że możemy być nosicielami choroby, czy też mamy świadomość, że stykamy się z taką osobą, ponosimy odpowiedzialność karną, za co grozi kara bardzo wysokiej grzywny, tak, na chwilę obecną. No i niestety mamy dosyć świeży temat z ubiegłego weekendu, gdzie w sobotę po godzinie 21 dyżurny naszej jednostki odebrał zgłoszenie, że na jednej z ulic w centrum miasta odbywa się huczna impreza w mieszkaniu osoby, która wróciła dzień wcześniej z Holandii. No niestety wysłany na miejsce patrol, oczywiście odpowiednio zabezpieczony, przygotowany, potwierdził to zgłoszenie. Młody mieszkaniec naszego miasta, mimo tego, że przekraczając granicę, został poinformowany o obowiązku jego dojazdu do miejsca zamieszkania w ciągu 24 godzin najbliższych i obowiązku poddania się 14-dniowej kwarantannie, wrócił do swojego miejsca zamieszkania, gdzie czekała jego partnerka, a nazajutrz zorganizowali sobie imprezę rodzinną. No i dzięki temu mamy kolejne 4 osoby, które zostały objęte kwarantanną. No i w tym przypadku również sama osoba, która to zainicjowała, jak i wszyscy uczestnicy, którzy brali udział w tej imprezie, bo oczywiście mieli pełną świadomość tego, że mężczyzna jest objęty kwarantanną, wszyscy również będą odpowiadali przed sądem za wykroczenie z artykułu 116.
Najpierw wprowadzono stan epidemii, później zaostrzono zasady kwarantanny, tej społecznej, która dotyczy wszystkich. Na czym polegają ograniczenia w przemieszczaniu się?
No, głównym tutaj założeniem, myślę, było to, abyśmy nie skończyli tak jak niektóre kraje europejskie, tak jak na przykład niestety Włochy, gdzie ludzie na początku bardzo poważnie zignorowali wszelkie zakazy obostrzenia. Imprezy trwały w najlepsze, no i niestety ma to teraz odwzorowanie w liczbach, statystykach strasznie zatrważających z tamtego kraju płynących. No w naszym kraju, myślę, dosyć jasno i wyraźnie zostało to przedstawione. Zakaz zgromadzeń do 2 osób. Wyłączenie zostało tylko i wyłącznie tutaj dla rodzin, tak, w tym przypadku przemieszczania się. Odbieramy również często teraz telefony od osób, a co mamy zrobić, kiedy dojeżdżamy razem do pracy? Bo oczywiście są takie sytuacje, gdzie jest jedno auto, 5 osób i razem gdzieś te osoby przemieszczają, tak?
Ale z samochodów, z tego co się orientuję, to chyba nie dotyczy to.
Dotyczy tylko rodzin.
Te dwie osoby w sensie.
Tylko rodzina może się razem przemieszczać. Niestety, jeżeli właśnie chodzi o osoby, które razem ze sobą pracują, ten zakaz również obowiązuje samochodu.
Chociaż potem i tak będą w pracy razem.
To już jest w zakresie i w gestii pracodawcy, aby tak zorganizował stanowiska pracy, czy też na przykład rotacyjne godziny, żeby poszczególne zmiany ze sobą się nie spotykały, aby zapewnić tę możliwość niegrupowania się. Właśnie to jest bardzo uciążliwe, ale niestety prawdziwe. No i tutaj myślę, że najważniejsza i najistotniejsza sprawa, jeżeli chodzi o zakaz zgromadzeń powyżej dwóch osób, kwestia tego, abyśmy pozostawali w domach. Wiadomo, że wyjście z tego domu w sprawach już wymagających naprawdę bardzo ważnych, typu niezbędne zakupy czy kwestie zdrowotne, no i co wiadomo, no wyjścia do pracy, tak? To są rzeczy, które są spoza tego zakazu wyłączone. Poza tym grzywna do 500 zł. Także myślę, że gra nie jest warta świeczki, żadnych pieniędzy, nasze zdrowie jest, myślę, że tutaj ważniejsze niż te kilkaset złotych.
Pomocna dla obu stron jest aplikacja Kwarantanna Domowa. Jakie są jej funkcje, jak ona działa?
Aplikacja Kwarantanna Domowa powstała z myślą o tych osobach, które właśnie przekraczają najczęściej granice naszego kraju, ale również te, które zostały objęte decyzją Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Bardzo prosta, bardzo intuicyjna w obsłudze, do zainstalowania na każdym urządzeniu mobilnym, tablecie, smartfonie. Pozwala zaoszczędzić pracy szczególnie służbom, ale pozwala też samym użytkownikom być, powiedzmy, mniej zobowiązanym, tak? Bo mamy możliwość samodzielnego jakby potwierdzania faktu, że przebywamy w miejscu kwarantanny. Wiadomo, że na chwilę obecną żyjemy w czasach pełnej geolokalizacji. Nasze urządzenia są w stanie bardzo dokładnie sprecyzować, gdzie aktualnie się znajdujemy. Aplikacja prosi nas jednokrotnie lub kilkukrotnie w ciągu dnia o zrobienie zdjęcia, jak to jest nazwane potocznie, selfie z ręki, tak, abyśmy byli na tym zdjęciu bardzo widoczni. Aplikacja wtedy weryfikuje, czy na przedstawionym zdjęciu jest nasza postać, nasze miejsce zamieszkania. Oczywiście uprzednio dostajemy wiadomość SMS, abyśmy taką weryfikację przeprowadzili. Mamy na to 20 minut. W tej sytuacji policjanci mają już wiadomość, że w danym adresie osoba taką weryfikację wykonała i nie już jest konieczne, aby ten patrol się w tamtym miejscu pojawiał. Tym bardziej w naszym przypadku odległości między dwoma skrajami powiatu, no to jest praktycznie 80 km, tak? Więc myślę, że jest tutaj gra warta świeczki. Poza tym dla samych użytkowników również aplikacja ma dużo funkcji, tak jak wspomnieliśmy na przykład chociażby o wiarygodnym źródle informacji, o wszelkich danych kontaktowych, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wnioski, spostrzeżenia, czy też na przykład zgłoszenia jakichś potrzeb. Również są tam informacje kontaktowe do poszczególnych gminnych, czy też Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Także aplikacja dosyć wszechstronna, jak najbardziej zachęcam do jej instalacji, korzystania z niej. Jest pomocna, jak to Pani ujęła, dla obu stron.
W tej i tak już trudnej sytuacji musimy jeszcze dodatkowo uważać na przestępców, na co powinniśmy być wyczuleni, szczególnie w internecie.
Na chwilę obecną szerokim łukiem omijają nas tego typu zdarzenia. Niemniej jednak miały już miejsce takie rzeczy na terenie już naszego województwa, dlatego, że tak można kolokwialnie powiedzieć, krąży już to wokół nas, gdzie znaleźć można w internecie ogłoszenia o cudownych olejkach, mleczkach, amuletach i tym podobnych niestworzonych historiach, które rzekomo mają nas przed wirusem chronić, uodparniać, albo jeszcze co gorsza uleczyć nawet nas już mogą, kiedy zachorowaliśmy. Oczywiście nie możemy w takie historie wierzyć, jest to tylko i wyłącznie wymysł przestępczy, aby wyciągać od naiwnych ludzi pieniążki niestety. Co gorsza, pojawiły się sygnały o osobach podszywających się pod Państwową Inspekcję Sanitarno-Epidemiologiczną. Osoby te przychodzą do mieszkań przebrane w kombinezony ochronne z wydrukowanym pseudozarządzeniem, że będą przeprowadzali dezynfekcję całych mieszkań, nakazują mieszkańcom wyjść ze środka, no i w tym czasie przeglądają wszystkie możliwe miejsca, okradając je. Oczywiście najczęściej ich ofiarami padają osoby starsze. Dlatego bardzo ważne jest w tym okresie, abyśmy byli w stałym kontakcie z członkami naszych rodzin, aby je przestrzegać, aby nie pozwalać im z tych mieszkań wychodzić, donosić im zakupy, dowozić wszystkie niezbędne rzeczy. No i co najważniejsze, żeby żadnych postronnych osób do tych mieszkań nie wpuszczały.
Przede wszystkim musimy być wyczuleni, bo pomysłowość przestępców naprawdę nie zna granic. Dziś na przykład spotkałam się z takim postem na portalu społecznościowym, że wysyłane są SMS-y o obowiązkowych szczepieniach i jeżeli chcemy uniknąć kolejki, a być zaszczepionym, no to prosimy o przelanie pieniędzy, tak, i jakiś link podany.
No jak widać tutaj no, pomysłowość nie zna granic. Na bieżąco sytuacja w sieci jest również monitorowana przez Wydział do Spraw Cyberprzestępczości Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy. Na bieżąco wszystkie te posty są usuwane, no ale wiadomo, jest to walka z wiatrakami. Przestępcy to akurat sumienia nie mają i starają się jak najwięcej tych osób na to nabrać.
Przede wszystkim musimy pozostać, tak powtórzę, pozostać czujni, ale też zdrowy rozsądek, weryfikować informacje. Tutaj też może zaapelujmy do mieszkańców, bo internet to jest źródło wielu informacji, ale niekoniecznie zawsze prawdziwych, tak? Żeby to jednak weryfikować, korzystać tylko z takich źródeł sprawdzonych.
Dokładnie. Dokładnie, jak najbardziej. Na bieżąco wszelkie informacje, poczynając od stron ministerialnych, poprzez wojewódzkie, czy kończąc tutaj na naszym szczeblu powiatowym, na bieżąco wszelkie informacje są zamieszczane, czy to na stronie, czy nawet naszej komendy powiatowej, Urzędu Miasta, starostwa. Tam są wszelkie informacje szczegółowe, zweryfikowane, dlatego myślę, że to w zupełności wystarczy nam, aby uniknąć wszelkich niedomówień, a jeszcze, nie daj Bóg, jakichś oszustw i abyśmy nie padli ofiarą właśnie tego typu przestępstw.
Dziękuję bardzo za rozwianie, myślę, wielu wątpliwości i pierwsze połączenie w taki sposób <laughs> z telewizją lokalną.
Niestety, no, sytuacja jest taka, a nie inna. Cieszę się, że udało nam się to połączenie nawiązać. Niestety w takich okolicznościach, ale mam nadzieję, że już następne nasze już będzie osobiste w pełni i zdrowiu.
Tego sobie i wszystkim mieszkańcom życzymy, żebyśmy jak najszybciej wrócili do normalności. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.